Mob Psycho to seria, w której dusze niektórych ludzi nie mogą zaznać spokoju, przez co zamiast udać się do zaświatów, zostają one w świecie fizycznym jako duchy. I chociaż istoty te normalnie pozostają niewidoczne dla zwykłych ludzi, to niekiedy dobrowolnie decydują się im pokazać, na przykład by wzbudzić przerażenie. Jednak poza samym ujawnieniem swojej postaci mogą one również opętać człowieka, wywoływać koszmary senne, a nawet wpływać na otoczenie w sposób fizyczny, używając do tego na przykład telekinezy lub kontroli ogniem, a w dodatku co silniejsze duchy mogą również pochłaniać energię życiową, co czyni je niezwykle niebezpiecznymi dla normalnych ludzi. Ostatecznie jednak zwykli obywatele nie zostają całkowicie bezbronni, ponieważ mogą liczyć na pomoc esperów, którzy wykorzystują swoje moce psychiczne do przeprowadzania egzorcyzmów na duchach. Zaś jedną z takich postaci jest czternastoletni Shigeo Kageyama lub inaczej Mob. Natomiast w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami z dalszych tomów mangi, a także zapraszam na mój serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie. W każdym razie wracając, mimo że moce psychiczne Shigeo są na wysokim poziomie i może on bez trudu mierzyć się egzorcyzmować duchy, których siła umożliwia im tworzenie potężnych eksplozji, a także potrafi zatrzymywać ataki tych o ogromnej sylwetce, tak wciąż jest to zasługa wyłącznie jego zdolności psychicznych, a nie fizycznych. Ponieważ jeśli chodzi o Moba, to nie jest on zbyt wysportowany, a w porównaniu do swoich szkolnych rówieśników można powiedzieć, że jest nawet poniżej przeciętnego ucznia. W końcu po krótkim biegu mógł nawet zemdleć, był wyczerpany już po prostych ćwiczeniach, a także miał problem, by podnieść małe hantle jedną ręką. Sytuacja jednak całkowicie się odwraca, kiedy Shigeo wykorzystuje swoje psychiczne moce, ponieważ z pomocą telekinezy poruszanie tymi samymi hantlami nie stanowi już dla niego najmniejszego problemu, a także z jej pomocą może zwiększać swoją siłę fizyczną oraz wytrzymałość do niewiarygodnego poziomu. Zwłaszcza gdy tak mocno tłumione przez Moba emocje wezmą górę, ponieważ wówczas uwalnia swoją prawdziwą moc. A już jego pierwsze starcie z innym esperem pokazuje, na co go stać, ponieważ mierząc się z Teru, Mob potrafił wytrzymać, gdy jego ciało przebijało się przez kolejne ściany budynku lub spadało ze znacznej wysokości, a za pomocą stworzonej bariery nie musiał obawiać się ataków dystansowych, jak na przykład lecących w jego stronę noży czy kamieni, a również ataki, które przecinały podłogę i ścianę w szkolnej sali, mogły zostać przez niego zablokowane bez większych trudności, nawet gdy nie używał swoich mocy na poważnie. Wreszcie podejmując się egzorcyzmowania duchów, Shigeo często natrafił na niezwykle niebezpieczne istoty, a jedną z takich zdecydowanie był Keiji Mogami, który nim zmienił się w ducha, znany był jako najlepszy esper dwudziestego wieku. Natomiast jako zły duch szybko udowadnia wartość tego tytułu, pokonując bez większych trudności dziesiątki zgromadzonych esperów. W końcu jego zdolność absorpcji sił życiowych, kontroli wchłoniętych duchów, czy wreszcie możliwości stworzenia mentalnego świata, w którym to on ustala wszelkie reguły, sprawia, że jest on zdecydowanie najpotężniejszym duchem serii. Jednak mimo tego wszystkiego, ostatecznie to Mob wychodzi zwycięsko i ratuje opętaną córkę milionera. Poza samym egzorcyzmowaniem duchów, Shigeo posiada też spore możliwości ataku i to nawet jeśli nie uwolni w pełni swojej mocy. W końcu bez problemu może cisnąć dorosłym mężczyzną o ścianę, zatrzymać swoimi mocami pędzący samochód, a także podnieść go i przemieszczać z dużą szybkością, czy użyć drzew do ataku, by zablokować swojego przeciwnika. Wreszcie podczas misji ocalenia młodszego brata Mob rzucał swoim przeciwnikiem jak szmacianą lalką i sprawił, że ten stracił przytomność, a warto zaznaczyć, że wcześniej ten sam przeciwnik otrząsnął się nawet po tym, jak jego ciało zostało rzucone przez wiele pięter budynku. Prawdziwą jednak siłę Mob pokazuje, gdy jego emocje dadzą o sobie znać, co wyrażone jest w serii poprzez procenty dochodzące aż do stu, czy przewyższający to stan trzech znaków zapytania, które również posiadają własną skalę, jednak w drugim przypadku mimo ogromnej siły nie jest on świadomy tego, co robi. Na tym etapie Mob udowodnił, że w krótkiej chwili może zamienić budynek szkolny w gruzowisko, a podczas walki z Toichiro Suzukim, który przez dwadzieścia lat gromadził swoją gigantyczną moc, ataki tej dwójki najsilniejszych esperów wywoływały potężne eksplozje. A ostatecznie telekineza Moba sięgała wielu kilometrów, przez co może on wstrząsnąć wieloma miastami, co widać, gdy niszczy na swojej drodze setki wieżowców w jednej chwili. Natomiast biorąc dodatkowo pod uwagę słowa Toichiro, który planował zdobyć władzę nad światem, przez to, że podczas swoich podróży nie znalazł nikogo potężniejszego od siebie, można wstępnie założyć, że Mob także powinien być w jakimś stopniu do tego zdolny, chociaż jakbym miał ocenić jego siłę, to powiedziałbym, że jest na poziomie wielu miast albo ewentualnie całego państwa. Tym bardziej jeśli zwrócić uwagę na jego stan określony trzema pytajnikami, gdy traci kontrolę, ponieważ wówczas zwyczajnie idąc przez ulicę wywołuje ogromne wstrząsy, niszczy dziesiątki budynków oraz może tworzyć tornada, a pojedyncze eksplozje, które wyzwala, niszczą wszystko na swojej drodze. I chociaż tego nie kontroluje, to wciąż moc ta należy do Shigeo, a po prostu kształt, który przybrała, spowodowany był tym, że przez długi czas była ona tłumiona. Końcowo jednak, gdy Mob łączy się i akceptuje ten stan, można uznać, że od teraz powinien mieć pełną kontrolę, a także jego potencjał powinien być jeszcze wyższy. Natomiast poza destrukcją Mob może wykorzystać swoją moc na wiele innych sposobów i tak potrafi zrekonstruować niektóre obiekty, które zostały rozerwane na strzępy. Poza tym jest on również zdolny do przekazania mocy swojemu celowi, na przykład żeby umożliwić komuś ucieczkę, ale też żeby przekazać swoje emocje lub jak w przypadku swojego mistrza Reigena, znacznie go wzmacniając. Z czego ostatni przykład pokazuje, że Mob może przekazać swoją moc nawet komuś, kto nie jest esperem, a sądząc, że Reigen od tego czasu zaczął widzieć duchy, można zakładać, że przekazana moc ma większy wpływ niż chwilowy przyrost sił. Zaś poza przekazywaniem energii ludziom, Mob nauczył się także nasycać nią rośliny, wpływając na ich wzrost oraz prędkość dojrzewania. Na podobnej zasadzie Shigeo może absorbować energię psychiczną, dzięki której jest w stanie odczuwać czyjeś emocje oraz zapewnić sobie praktycznie niewyczerpane pokłady mocy psychicznej, którą może uzupełniać z każdego źródła. Zaś w skrajnych sytuacjach Shigeo może wpływać na swoją duszę i kontrolować jej drogę, przez co może oddzielić ją od swojego ciała, co robi przyjmując postać na wzór aksolotla. A osiągając tę formę może on wejść do czyjegoś umysłu, chociaż należy wspomnieć, że wiąże się to z tym, iż jego fizyczne ciało pozostanie bezbronne, a według słów Mogamiego można uznać, że sam proces niekiedy jest bardzo niebezpieczny i jest w stanie zakończyć żywot moba, ale może się również zdarzyć, że utknie on w czyimś umyśle i zostanie nadpisany. Ostatecznie jednak wszystkie umiejętności moba czynią go niepowstrzymanym tak naprawdę aż do końca serii, gdy jego moce wymknęły się spod kontroli i nikt nie był w stanie powstrzymać jego szału. I o ile poprzedni pojedynek Toichiro z mobem zakończył się remisem, to w końcowym starciu nawet absorbując część mocy czternastolatka nie był w stanie go zatrzymać. A podejrzewam, że nawet gdyby zdecydował się poświęcić, żeby zaabsorbować ogromną moc moba, to dalej mogłoby okazać się to niewystarczające. Ale nawet bez tych przypuszczeń raczej śmiało można powiedzieć, że Mob jest najsilniejszą postacią, jaką zaprezentowano w serii, chociaż przez to, że w świecie tym istnieją również kosmici, niewykluczone, że potencjalnie istnieją jakieś pozaziemskie formy życia zdolne z nim konkurować w najlepszej formie, chociaż z powodu, że seria została zakończona, to pewnie się już tego nie dowiemy. Na koniec pragnę już tylko zaznaczyć, że ten odcinek nie powstałby, gdyby nie pomoc przy skrypcie od Postac T V, za co bardzo mu dziękuję, a was z góry przepraszam za audio, ale niestety się rozchorowałem. I to na dzisiaj już wszystko, tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.